Przypominam, że do wygrania jest gra niespodzianka o wartości minimum pięćdziesiąt złotych. Wystarczy zostawić suba, łapkę, skomentować ten i ostatni film, zresztą wszystko macie w opisie. Poza tym warto wpłacać z moim kodem na G cztery, gdyż macie dodatkowo koło fortuny, gdzie możecie sobie coś przykładowo jeszcze wygrać. Yo, yo, z tej strony Druszok. Dzisiaj jesteśmy klasycznie na G cztery Skins, G cztery Skins albo G Skins, G, G, G cztery Skins. Yy, I tak, jeszcze przed materiałem serdecznie Was zachęcam do wpisania kodu DRUSZOK, który daje Wam pięć procent więcej do doładowania. Na stronkę możecie sobie wpłacić czym tak naprawdę chcecie, więc wydaje mi się, że to jest no spoko, bo macie dużo metod płatności, więc jeżeli jesteście pełnoletni, możecie sobie wejść, spróbować. No i darmowa skrzynka dla nowych użytkowników, taki milspec za złoty sześćdziesiąt, czyli prawie skrzyneczka za dwa złote, gdzie możecie sobie dostać przykładowo takiego maka za osiem trzydzieści sześć. Wyobraźcie sobie to, że wchodzicie sobie, otwieracie, nie wiem, osiem trzydzieści sześć, macie osiem złotych. Możecie sobie na przykład przykładowo otworzyć no takiego uspika, może nie oddać, ale możecie też zaryzykować, może teraz tym razem nie odda, ale już taki Cortex i macie już za darmo. Tutaj nadal proficik macie. No ale już tym razem by nie oddało, więc... Ale pamiętajcie, że wszystko przykładowo moglibyście tak za darmo sobie zagrać, więc wydaje mi się, że to spoczko. Otwórzmy sobie może, jak otwieramy takie skrzyneczki z, z daną tutaj bronią, to sobie otwórzmy jeszcze magii. Czy ten mag StatTraku nie będzie drogi? I tu jest wszystko elegancko, elegancko, elegancja Francja. Dzisiaj póki co nam tutaj ładnie oddaje. Otwórzmy sobie trzy razy Rushby za czterysta dwadzieścia złotych, bo wiecie, cztery dwa zero. Aha. No jakby ten fade po lewej był, to by było lepiej. Mamy trzysta siedemdziesiąt, więc i tak not bad, not bad. Otwórz mi sobie skrzyneczkę tutaj Fire and Water. Fire and Water to nie jest znak and chyba. Czy i? Spitfire, no to tak średnio chyba. Zostawmy sobie to na jakiś kontrakt. Na jakiś kontrakcik. Otwórzmy sobie raz skrzynię Cyatychy. Skrzynia Cyatychy, no i tu jest słabiutko. To jest bardzo słabo. To jest bardzo słabo, niestety. Niestety tak się stało. Może otwórzmy sobie... Hmm. Może właśnie zróbmy bitwę. Może nie otwórzmy, zróbmy sobie bitwę. Hmm, co tu mamy? Jakieś skrzyneczki, może Mace, Bilioner, Neptun. No i może Rapanui. Bitwa za tysiąc siedemset. Ponad tysiąc siedemset dwadzieścia na trzech botów można spróbować. Mace, Bilioner, Neptun i Rapanui. Rapanui, Rapanui. Mam nadzieję, że nam coś ciekawego tutaj odda.
No, trzeba mieć nadzieję. Jakiś item tutaj pod kontrakt, żeby coś skleić. Jakiś grubszy, może jakbyśmy tutaj wygrali. Zależy, co nam tutaj trafi się nam. Może taki tutaj, no nie, Pit Viper to jest bardzo słabiutko. Może bilioner. Może teraz bilioner nam coś rzuci fajnego. No niestety rzucił tylko dla Henry'ego. To już jest ciężko, żeby to będzie wygrać. No trzydzieści pięć złotych. No nie wiem, by musiał nam tutaj dać jakiś nożyk za dwójkę, nie? No to nie jest, to nie jest nic za dwójkę. No niestety nie oddało. Niestety nie oddało. Otwórzmy sobie może skrzynię Big Baller testowym. Nie. Dobra, to otwórzmy sobie tego Big Ballera. No, to są żarty. To są żarty. Ech. To trzeba mieć pecha, widzowie. To trzeba mieć pecha. To trzeba niestety mieć pecha. Ja bym sobie otworzył trzy razy, albo nawet cztery, kliknęło się cztery, cztery razy skrzynię Luxury. Ja cię dupia, nie? Dzisiaj. No nie za fajnie, nie za fajnie tutaj leci. Nie za fajno, nie za fajno. Może jakaś tutaj skrzynia eventowa, może trzy razy Kraken, trzysta sześćdziesiąt złotych. Może nas zaskoczy skrzynia Kraken. Tu na tym karambicie, dlaczego tak się stanęło? E, trzysta czterdzieści, dobra, lekki tył, ale mamy jeszcze walutę, więc sobie wymienimy tutaj jeden trzy osiem zero, więc spoczko. Jest evencik, możemy sobie dostać coś tutaj fajnego. Gloczka takiego, sprzedajmy sobie go i zróbmy sobie kontrakt. Pyk, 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 pyk. Nie wrócam tych szarych, bo to będzie pech. Chociaż będzie pech. No okej. Nie jest jakoś giga słabo, jest dosyć git. Może jakiś kontrol. Jakiś skinek za czwórkę. Albo za trójkę. O! Ale taki tutaj, no karambicika bym wolał. dwadzieścia dwa procent i mamy karambita, czy nie? Nie ma. Ale do dwóch razy sztuka. Ale spokojnie. Do trzech razy sztuka. Do czterech razy sztuka. No nie. Dzisiaj... Dzisiaj nam nie idzie. Nie idzie nam. Już sobie tutaj za dużo nie możemy otworzyć. No już tutaj. Może otwórzmy sobie jakąś skrzynkę użytkownika. Um, może coś dla mnie, co stworzyliście, druszok. Co tutaj dla mnie jest przygotowane? No nie stać nas tutaj jakieś takie drogie skrzynki. Mm.
Może tego druszoka? dwa procent, no takiego hu, hu, hu. No dobra, zaryzykujmy. Zaryzykujmy. Ty stój! Niestety. No nie tym razem, nie tym razem. Nie stać nas na drugie otwarcie. Więc ja was jeszcze zachęcam, kod druszok dla nowych użytkowników. No taka skrzyneczka za darmo, gdzie możecie sobie o piąteczkę dostać. No i poza tym pięć procent więcej do doładowania, więc kod druszok. D R U S O K. Polecam serdecznie. Cześć, cześć.